Cześć, ja jestem Ziemniak i witam Was w dzisiaj... Chwilę. Kamera działa na szczęście na baterię, ale to mogłoby się... Ba, to się nawet wydarzyło! Znaczy wyobraźcie sobie, że się wydarzyło, bo tak naprawdę to wyłączam wszystko i zapalam zapalniczkę, ale to magia kina. Gdyby mi brakło prądu, to szedłbym po omacku i szukałbym swojej szafy do ładowania, bo tutaj mam zawsze jedną latarkę, która jest zawsze gotowa i naładowana. Jakby się okazało, że jest to po prostu wybity bezpiecznik, to nie byłoby żadnego problemu. Po prostu bym go wziął i odpalił. Jeszcze jakby się to stało podczas nagrań, to myślę, że nie byłoby to problemem, bo mam dosyć sporo różnego rodzaju latarek i wiele z nich działa po prostu na akumulator. Ale co jeżeli byśmy się znaleźli w takiej sytuacji podczas klacza, albo na przykład podczas jakiegoś bardzo rozbudowanego projektu i byśmy go nie zdążyli zapisać? Mogłoby być nieciekawie. Cześć, ja jestem Ziemniak i w dzisiejszym odcinku poruszę temat, którego jeszcze nie było na kanale. Dziś dowiemy się, czym jest zasilacz awaryjny UPS, jakie ma możliwości, parametry, do kogo jest skierowany, w sumie namiastkę czegoś w stylu UPS-a większość z nas w domu ma, ale to o tym wytłumaczę wam, o co chodzi tak naprawdę w tym porównaniu. Natomiast w tym wszystkim pomoże mi mój nowy gadżet. To Eaton Ellipse Pro 1600 i nie ma co patrzeć na jego pudełko, lepiej go po prostu weźmy i odpakujmy. Po pierwsze, nie ma co się porywać od razu za branie pudełka i podnoszenie go tak naraz, dlatego że zasilacze awaryjne są dosyć ciężkie. Dlaczego to się za chwilę dowiecie, ale tak jak obiecałem, odpakuję go i pokażę, co się znajduje w zestawie takiego urządzonka. Mamy przewód USB, mamy instrukcję, znalazło się miejsce na przewód zasilający i ostatecznie zostaje nam to ogromne, czarne pudełko skrywające wiele tajemnic. Jakby ktoś nie wiedział, czym tak naprawdę to jest, to mógłby się dosyć mocno zastanawiać. Trochę wygląda jak ogromny powerbank, tylko że dla urządzeń, które można podpiąć do gniazdka. Czy tak jest w rzeczywistości? Trochę tak. Przede wszystkim to bateria, ogromny akumulator, taki powerbank dla komputerów, który powstał wcześniej niż mieliśmy okazję nosić powerbanki w plecakach. To jest jego pierwsza, podstawowa, ale nie jedyna funkcja działania. Jeżeli podepniemy go do prądu, on naładuje swoje ogniwa, to w momencie, kiedy prąd odłączymy, ten od razu przełącza się w tryb podtrzymywania zasilania, żeby na przykład komputer sam się nam nie wyłączył. Tylko skąd wiedzieć, że zabrakło nam prądu i korzystamy z baterii? Tak nie pozostaje nam nic innego, po prostu przetestujmy to. Przykład z lampką mógłby być dla was nieprzekonowujący, no ja też bym się nie przekonał, dlatego zobaczcie w tym momencie. Mam tutaj swoje stanowisko, mam nawet odpalonego Valheima. Co prawda jestem w menu, ale to wystarczające, żeby pokazać, że jest wszystko popodłączane. I jestem podpięty jedynym przewodem do ściany, tym samym przewodem wchodzę do UPS-a i z UPS-a jestem wpięty do całej listwy, która zasila wszystko to, co jest nade mną. Jeszcze tego nie próbowałem, więc sam się przekonam, czy w tym momencie działa? Działa. W tym momencie mój komputer stał się ogromnym laptopem. Tylko że bateria aż tak długo nie wytrzyma, bo to ma być tak naprawdę podtrzymanie przez kilka minut działania całego systemu, żebyśmy zdążyli wszystko pozapisywać, bezpiecznie zachować pracę, nad czym pracowaliśmy, ale gdyby to był tylko i wyłącznie ogromny bank energii, to głupio by było o nim nagrywać, bo to nie jest tylko i wyłącznie Akumulator to jest coś więcej. Można powiedzieć, że sezon burzowy dość burzliwie zdążył się już zacząć i zawsze się mówiło o tym, żeby nie wychodzić na zewnątrz, nie stać pod drzewem, nie mieć metalowych przedmiotów, ale pamiętacie, jak rodzice często nam mówili, żebyśmy czasami nie zostawiali włączonego komputera podczas burzy? Pytanie, czy można tego uniknąć? Otóż tutaj możecie znaleźć podpowiedź. Znajduje się taka ikonka, ona przypomina nam burzę z piorunami. Co to może oznaczać? Że to nie tylko i wyłącznie podtrzymywarka działania komputera, ale także swego rodzaju zabezpieczenie. Ale zacznijmy od opowieści, bo jeżeli chodzi o bezpieczeństwo komputera podczas burzy, no to można mieć dużo szczęścia, dużo pecha, w zależności od tego, gdzie się mieszka, co się robi, może być różnie. Ja na przykład nie lubiłem wyłączać swojego komputera, wolałem, żeby był włączony i zawsze gotowy do grania. Ale przykładowo u mojego taty sytuacja była zgoła inna. W jego przypadku, i to zresztą on był zawsze człowiekiem, który mi przestrzegał przed tym, żebym zawsze miał komputer wyłączony w trakcie burzy. Już dwa razy mi się zdarzyło wymieniać router, jakiś kontroler od piecyka się zdążył spalić, raz zasilacz od komputera padł. Może to była seria niefortunnych zdarzeń i przypadków w tym samym czasie, a może po prostu rzeczywiście była wina burzy. A wiecie, jaką miał śmieszną sytuację kiedyś Mikuna? Został wezwany na pogotowie informatyczne, bo po burzy okazało się, że przewód ethernetowy jednej pani spiekł się na tyle, że nie dało się go wyciągnąć ze środka. Na szczęście to przepięcie tak daleko nie poszło i tylko wystarczyło wymienić samą kartę sieciową, ale to też pokazuje, że czasami po prostu łut szczęścia uratuje nas od wielkich strat, a czasami po prostu no ma się pecha, a jakże inaczej.
Tego samego dnia jeszcze spalił się router oraz w jednym switchu uwaliło się jedno gniazdo.
Stąd też dla jednych urządzenie o takich możliwościach będzie zbawieniem, a inni nie będą go potrzebować do pewnego momentu, kiedy jednak zaczną. Ja postarałem się trafić do tej grupy, która nie będzie go potrzebować, tylko już z niego korzysta, tak jakby co, więc jakby co, to ja mam u siebie podpiętego UPS-a teraz na stałe. I jeszcze jedna rzecz, bo tutaj może być nie do końca zrozumiana sytuacja z przewodem ethernetowym, bo tutaj mówimy o UPS-ie, który podtrzymuje nam energię, żeby nam komputer nie padł. Otóż jak sobie zobaczycie tutaj z tyłu, to akurat ten model ma taką możliwość, mamy wejście i wyjście do Ethernetu, więc dodatkowo możemy nie tylko przepuszczać prąd, który będzie zabezpieczony od przepięć i innych tam takich różnych rzeczy, ale także mamy możliwość przefiltrowania Ethernetu, więc to jest akurat fajna opcja, jakby nam coś poszło po naszej sieci i po prostu sieci. Czyli tak w skrócie, to urządzenie przepuszcza przez siebie prąd, ładuje akumulatory, po drodze ma pełno różnych filtrów i innych zabezpieczeń i ostatecznie zasila komputer, jakby padło główne źródło zasilania. Oczywiście to jest w bardzo dużym uproszczeniu, natomiast jakbyśmy chcieli to w trochę bardziej zaawansowany sposób wytłumaczyć, to mam tutaj diagram. I tak, mamy prąd zmienny i ten prąd zmienny wchodzi nam z gniazdka do naszego urządzenia. Tutaj powinniśmy dorysować jeszcze serię filtrów, jakichś przeciwprzepięciowych i tak dalej, które dodatkowo nas zabezpieczają. I jak wejdzie nam prąd do tego tutaj całego układu, to po pierwsze, jeżeli mamy normalny sposób zasilania, czyli działa nam tak naprawdę prąd w gniazdku, to przechodzimy sobie przez AVS, czyli automatyczny stabilizator napięcia. Stop! Teraz ja wchodzę i to sobie wejdę w ogóle do kadru. Rozłożę green screena i teraz magia montażu, jestem w kadrze. Uwaga, ja narysowałem tutaj AVS, czyli automatyczny stabilizator napięcia. I teraz tak, stabilizator będzie stabilizować do konkretnej wartości, natomiast w środku tego UPS-a jest tak naprawdę regulator, czyli AVR. I regulator będzie dążył do określonej wartości.
To też to jest taka mała drobna zmiana. Wiele osób używa tych określeń bardzo naprzemiennie, bardzo podobnie tak naprawdę działają, ale ze względu na tą małą drobną różnicę postanowiłem się tutaj pojawić i wam wytłumaczyć, więc jakby co, to tam jest AVR, a nie AVS, ok? Ok. I on w przypadku, jakbyśmy na przykład podpięli migomat gdzieś tam w mieszkaniu i byśmy zrobili bałagan w sinusoidzie, to on nam troszeczkę wyprostuje ten prąd, żeby był lepszej jakości i dalej leci nam do switcha i ze switcha wychodzi na wyjście, czyli zasila nam komputer. Czyli korzystamy tak naprawdę z prądu z gniazdka. Ale tutaj jest dodatkowa ścieżka, którędy prąd idzie. I teraz prąd zmienny sobie przechodzi tutaj, tutaj i tutaj mamy ładowarkę, czyli tak naprawdę zmieniamy prąd zmienny na prąd stały i ładujemy sobie baterie, które znajdują się na dole, tudzież akumulatory. I w przypadku, jeżeli braknie nam zasilania, to wtedy ten switch niemal natychmiastowo przełącza się na ten obwód, który się tutaj znajduje i prąd wychodzi tak naprawdę z baterii, tak w uproszczeniu, chodzi nam do falownika, czyli z prądu stałego zmienia się na zmienny i nam wychodzi tutaj i nam zasila nasz komputer. Czyli to się stało, jak odłączyłem prąd z gniazdka. Po prostu nagle prąd zaczął płynąć z akumulatorów na wyjście i wszystko dalej działało. Czyli można powiedzieć, że nie dość, że nas zabezpieczy przed utratą napięcia, to dodatkowo prąd nasz będzie lepszy w wielu przypadkach i przy różnych możliwościach, bo tutaj uwaga, znowu będzie trudna wstawka na temat przesyłu prądu, ale też postaram się to w uproszczeniu przedstawić. Otóż tak jak widzieliście tutaj, że wchodził nam tutaj tak naprawdę prąd zmienny. Z czego to wynika? Od zawsze w szkole mi wpajano, że przesyłanie prądu na większe odcinki jest o wiele prostsze w przypadku prądu zmiennego, a niekoniecznie prądu stałego. I tak rzeczywiście jest, bo w przypadku prądu stałego mielibyśmy większe straty cieplne, energetyczne, no straty ogólnie, więc to by się bardzo nie opłacało nikomu. Nawet jak zobaczycie sobie na moje LEDy, jakie zapalę totalnie na biały kolor, to one w pewnym momencie zaczynają się zmieniać w kolor delikatnie czerwony. Spada napięcie i po prostu bardziej się świeci czerwony LED, a nie inne, więc są spadki napięcia. Podobnie też jest z prądem zmiennym, ale zjawisko występuje troszeczkę w innej skali. Ostatecznie i tak potrzebujemy tego prądu stałego. No tak jak widzicie na przykład latarkę, ona jest zasilana prądem stałym, a nie prądem zmiennym. Po prostu plusik, minusik, katoda, anoda i ledzik świeci, nie? Jednak mimo wszystko prąd zmienny też nie jest odporny na spadki i może się zdarzyć taka sytuacja. Wyobraźcie sobie rządek 10 domków. Przy pierwszym domku mamy na przykład 235 V, natomiast zmierzymy sobie przy ostatnim, bo są tak popodłączone w takiej kolejności, tam będzie 224. Co się wtedy stanie? No w sumie to nic, bo większość urządzeń ma jakiś tam zakres, w którym może rzeczywiście działać. Przykładowo, jak zobaczycie sobie na zasilacz od laptopa, tam mamy napięcie wejściowe, może być nawet 110 V, które nie jest popularne w Polsce, albo po prostu w Polsce go nie ma, tylko popularne jest za granicą, a dużo zasilaczy ileś tam lat temu jednak były tylko i wyłącznie przeznaczone albo na 230 V, albo można było się przełączyć na 110, albo trzeba było kupować dwa zasilacze do laptopa, jeden na wyjazdy, a drugi do domu. Ale są niektóre specjalistyczne, bardziej dokładne urządzenia, które nie są podatne na jakieś większe zmiany i może się zdarzyć tak, że jak ktoś rzeczywiście odpali tę spawarkę w pokoju obok, no to na przykład komputer może wam się sfrizować, bo zdarzają się takie rzeczy niezbyt często, ale jednak. Teraz już chyba wiecie, o co chodzi, dlaczego ten prąd jeszcze raz falujemy, dajemy na wyjście i potem to idzie, tak. Z tego fragmentu warto jest zapamiętać to, że możemy mieć różnego rodzaju sinusoidę. Może być ona, czyli to jak jest ten prąd pofalowany. Może to być sinusoida zbliżona, czyli tak jak w przypadku tego UPS-a. Jest to wystarczająca sinusoida do codziennych zadań, takich jak na przykład korzystanie z komputera czy innych drobnych rzeczy na co dzień. Natomiast w przypadku na przykład Aparatury pomiarowej albo urządzeń medycznych bardzo często się wybiera po prostu UPS-y, które mają sinusoidę pełną, czyli ona jest o wiele dokładniejsza, bo taka aparatura często jest bardziej podatna na drobne fluktuacje w sieci. Od co? Wróćmy jednak do naszego urządzenia. Mamy cztery gniazdka, które mają zabezpieczenie przeciwburzowe z zasilaniem awaryjnym i cztery wyłącznie z zabezpieczeniem przeciwburzowym, żeby łatwiej chronić więcej sprzętów. W przypadku gniazdek, które znajdują się z tyłu, mamy gniazdko master i to master jest w stanie sterować gniazdkami eco, które znajdują się na górze i możemy to sobie ustawić po prostu w ustawieniach samego programu, że jeżeli master nie będzie pobierać nam żadnego prądu, czyli mamy wyłączonego kompa, to wtedy na przykład eco wyłącza nam drukarkę, faks albo na przykład głośniki, które normalnie by siedziały na standby'u. Ale to trzeba ustawić w aplikacji, bo jak nie ustawimy, to te gniazdka będą działały tak samo cały czas. Oczywiście jak wyłączy się prąd, to te nie będą mieć podtrzymywania, natomiast te będą podtrzymywać awaryjnie, czyli komputer będzie nam dalej działać. I na tym polega to eko. Jak normalnie wyłączamy kompa, to zazwyczaj zostawiamy po prostu włączony na przykład monitor, a tak to monitor może się totalnie wyłączyć, przez to na standby'u nie pobiera nam tych kilku watów, które zazwyczaj pobiera monitor, jak jest po prostu wyłączony, uśpiony. O. No i na koniec ze złącz zostało nam jeszcze USB, które nam umożliwia podpięcie tego sprzętu do komputera, podglądnięcie zdarzeń, tego ile nasz komputer pobiera, ale wiecie co, wygodniej będzie to po prostu pokazać wam przy komputerze, żebyście zobaczyli, o co chodzi. USB umożliwia nam to, czyli obsługę przez program, który mam zainstalowany u siebie na komputerze. I to, co widzicie, to mamy pierwszą zakładkę, czyli stan pracy UPS-a. Mamy nazwę, mamy typ pracy, czyli zasilanie z sieci, pojemność baterii, jaki jest szacowany czas podtrzymania, ze względu na to, jakie jest obciążenie tak naprawdę na wyjściu, czyli całe moje stanowisko w tym momencie pobiera 300 watów prawie. Jak odpalę jakąś grę, to jest w okolicach 560 około. No i mamy szacunkowe zużycie energii, że 2,4 kWh zużyłem od czasu, kiedy podpiąłem i wyzerowałem ostatnio statystyki, jakie były u mnie na UPS-ie. I to, co widzicie tutaj, jeżeli ja odłączę samo urządzenie z sieci, to zobaczycie, co się stanie. Nie dość, że samo urządzenie nam zapikało, to dodatkowo dostaliśmy informację, że system jest zasilany z baterii UPS i widzimy, że teraz mamy tak naprawdę typ pracy z baterii, pojemność baterii jest w tym momencie 90% i przez 10 minut ten komputer powinien mi działać, nic się nie powinno z nim dziać. I te wszystkie informacje, na przykład, że zamknięcie będzie za 8 minut 10 sekund, możecie sobie podglądnąć na przykład w zdarzeniach, jakie się tutaj wyświetlają. Czyli przykładowo o 17:09 mój system jest zasilany z baterii, zamknięcie za 8 minut 10 sekund i te wszystkie informacje o braku komunikacji to miałem zbyt długi przewód USB albo po prostu wyłączałem, włączałem komputer i też mi się takie rzeczy wyświetlały. Ale kolejna zakładka to są na przykład ustawienia i w ustawieniach możecie sobie zobaczyć, jakie są warunki zamykania systemu, jakiś sposób zamykania, wartość napięcia wyjściowego i możecie sobie określić, jaka jest czułość wejścia, jakie jest zużycie energii z wpisaniem, ile kosztuje tak naprawdę 1 kWh. Jest tryb eko, czyli możliwość sterowania tymi gniazdkami, co ja mam odznaczone, bo w sumie to tego nie potrzebuję. Alarm dźwiękowy, powiadomienia, które mi się wyświetlały, możecie wyłączyć je w systemie, ale warto jest to zostawić, bo jakby czegokolwiek miałoby braknąć, to przynajmniej wiecie już od razu, że hej, w całym domu nie ma prądu, tylko to jest jedyna wasza ostoja ostatnia, tak jak w Alanie Wake'u Latarnia. No i oczywiście mamy dodatkowo jeszcze więcej informacji, czyli możemy zarejestrować swój produkt albo sprawdzić aktualizację, tylko że mam akurat aktualne oprogramowanie, więc to jest fajne rozwiązanie i fajnie jest coś takiego widzieć i nawet podglądać sobie, ile w danej chwili mamy obciążenie, ale to daje nam pogląd na to, ile zużywamy tak naprawdę energii. I tu jest kolejna rzecz. Jakiej mocy tak naprawdę UPS jest nam potrzebny do naszego urządzenia? No to jak macie na przykład zasilacz 1000 watów w komputerze, to on wcale nie będzie pobierać cały czas 1000 watów. Więc tak ja mam tutaj podpięte całe swoje stanowisko. Odpaliłem wczoraj kontrola na najwyższych i pobierałem 565 watów. Więc to pokazuje, że w skrócie, jeżeli masz na przykład zasilacz 500 watów, to kup sobie 600 watów UPS-a, to na pewno on wytrzyma i wytrzyma często dłużej, bo często większe UPS-y o większej mocy mają też większe akumulatory, więc dłużej będą w stanie podtrzymać komputer przy życiu. No bo jak sami widzieliście, to jest okolice 8 minut, jak nie mam dużego obciążenia, a na przykład 5 czy 4 minut, jakbym miał pełne obciążenie. Chodzi o to, żeby po prostu zdążyć ze wszystkim. Jak dostaniecie piknięcie, żeby zapisać, wyjść i skończyć. Ale jak się przełącza nasz UPS w tryb pracy, już podtrzymywania zasilania całego na przykład stanowiska, no to wtedy on jest troszeczkę głośniejszy. To w tym momencie tak naprawdę chłodzi elementy, które są w środku, ale jak już podłączymy zasilanie z powrotem, to możecie usłyszeć, że jest zdecydowanie ciszej, ale tutaj wentylator i tak pracuje, więc czegoś takiego przy łóżku lepiej nie kłaść. Ja tutaj mam akurat takie miejsce, gdzie mam swój komputer, więc to sobie może delikatnie szumieć, żeby po prostu dbać o temperatury wewnętrzne. No jak odłączymy, to piszczy. Nie potrzebujemy oczywiście korzystać z aplikacji, żeby podglądnąć różnego rodzaju parametry, bo większość z nich wyświetla się na wbudowanym wyświetlaczu. Napięcie wejściowe, częstotliwość wejściową, napięcie wyjściowe z gniazdek UPS-a, częstotliwość wyjściową z UPS-a, obciążenie na wyjściu, czyli ile watów pobieramy i tutaj możecie zobaczyć, że jeżeli na przykład podjaśnię lampkę, to ona będzie tych watów pobierać więcej. Woltoampery i w ilu procentach obciążamy UPS-a oraz przybliżony czas w minutach pozostałej pracy przy aktualnym obciążeniu, więc tutaj długo nam wytrzyma, żeby podtrzymać tą lampkę. Czyli w sumie to wszystko, co jest potrzebne przy takim sprzęcie. Pozostaje nam jedynie kwestia tego, na jakie parametry my musimy zwrócić uwagę przed zakupem. To model Eaton Ellipse Pro 1600, który ma moc znamionową 1600 V. Tak w uproszczeniu, na pudełku jest to 1000 W. Ile mocy potrzebujemy, to taki zasilacz awaryjny warto wybrać z nadwyżką. No i to jest tak naprawdę nasz główny, najbardziej interesujący nas element, czyli ile mocy jesteśmy w stanie wycisnąć z takiego urządzenia. No bo możemy sobie sprawdzić na przykład, ile nasze sprzęty będą wykorzystywały mocy za pomocą takich najprostszych istniejących na rynku mierników i one w miarę dokładnie wszystko pokazują. Wiadomo, mogą być trochę większe piki, trochę mniejsze, ale to jest pierwszy parametr, czyli moc takiego urządzenia. Drugi to jest na przykład sinusoida, czy wystarczy nam przybliżona, czy mamy urządzenia pomiarowe medyczne i potrzebujemy pełnej sinusoidy, no to wtedy możemy wybrać taki lub taki. Warto, żeby UPS miał ochronę przeciwprzepięciową, ale także do Ethernetu, żebyśmy mogli podłączyć sobie komputer normalnie do internetu też w bezpieczny sposób podczas burzy. A oprogramowanie i wyświetlacz to jest po prostu miły dodatek. Ostatecznie z fizycznej budowy takiego urządzenia możemy się zastanowić nad tym, ile potrzebujemy rzeczywiście gniazdek, ale zawsze rozdzielaczem można z pojedynczego gniazdka wydobyć tak naprawdę kilka gniazdek. No i na przykład są gniazdka różnego rodzaju, mogą być na przykład Schuko, a tutaj były TFR, one się nazywają? A Schuko na przykład mają te tutaj takie druciki jeszcze po bokach. Oraz niektóre zasilacze mają możliwość zamontowania ich do szaf rakowych. Ten na przykład ma taką możliwość, tylko do niego trzeba nabyć dodatkowe akcesoria, które to umożliwią i wtedy łatwo jest go zamontować w szafie i wtedy mieć na przykład podtrzymywanie też routera, filtrowanie już sieci na wyjściu, więc to jest też taka fajna opcja, którą można dodatkowo dołożyć. No i oczywiście jest jeszcze jeden parametr, o którym ciężko jest wspominać, bo wielu producentów po prostu nie podaje informacji o głośności swojego urządzenia. Wiele z urządzeń, które mają mniejszą moc, na przykład nie mają działającego cały czas wentylatora. Ten na przykład działa cały czas i delikatnie szumi, no a jak włączy się zasilanie awaryjne, to i tak nam nie zależy na tym, żeby było cicho, tylko żeby nam podtrzymało i to jest w sumie najważniejsze. To też myślę, że tyle z dzisiejszego odcinka. Być może dla jednych był ciekawy, inni stwierdzili, że w sumie nie był ciekawy, bo to w sumie prąd tylko przez to przechodzi. Ale z drugiej strony to umożliwia nam takie troszeczkę luźniejsze spanie, bym powiedział. Bo nawet jak jest burza, to wiemy o tym, że nic się nie stanie z naszym komputerem. A dlaczego wybór padł na Eatona? Chociażby dlatego, że mamy tutaj baterie, które możemy wymieniać nawet samodzielnie. A wielu producentów chociażby wsadza akumulatory i już nie ma wsparcia do starszych urządzeń, czyli jak kilka lat minie i te akumulatory, które tutaj też się zużywają, w końcu nam padną, no to mamy po prostu boksa, który może i ma filtry przeciwprzepięciowe, ale niczego nam nie podtrzyma. To też to jest fajne rozwiązanie i polecam od siebie. A no i byłbym jeszcze zapomniał rozwiązanie zagadki z samego początku, co może być namiastką UPS-a, z której korzystamy w domu. Otóż to, co widzicie przede mną, czy duży, czy mały laptop, on ma wbudowaną baterię, więc tak naprawdę nawet jak odłączymy sobie od niego zasilania, albo nawet dwa zasilania, to i tak on będzie nam przynajmniej przez jakiś czas działać. Tak czy siak, linki wszystkie najważniejsze znajdują się na dole w opisie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Przypominam też, że będzie stream 27 u mnie na kanale z GPC Acer, ale więcej szczegółów także opisuję tutaj na dole. No i tyle. Tutaj dwa inne filmy, które jest warto zobaczyć. Miejsce na subskrybujkę. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.